Szybka reakcja uratowała dom przed pożarem. Podczas rowerowego świętowania Dnia Niepodległości dzieci zauważyły ogień na tarasie jednej z posesji w Rzeszowie. Ojcowie ruszyli na pomoc i zaczęli gasić płomienie, zanim przybyli strażacy. Dzięki ich reakcji ogień nie rozprzestrzenił się na dom.
Jechaliśmy i jak byliśmy jeszcze daleko, zobaczyliśmy, że koło domu unosi się dym. Na początku myśleliśmy ogólnie, że to gość wypala trawy albo pali jakieś ognisko.
Bałem się. Nigdy nie widziałem takiego czegoś.
Się stresowałem, dlatego na początku nie dało się nawet otworzyć bramki i się baliśmy, że straż tam nie wjedzie.
Byłem bardzo w stresie, że mój tata jakbyś tak spłonie, ale nie, nie spłonął.
Żeśmy się zorientowali, że jeżeli, że tak powiem, będziemy czekać do ostatniej chwili, no to jakby cały dom się zajmie od tej, od tego tarasu, no bo on się tam bardzo palił, tak? No i koledzy właśnie tam rzucili hasło, że tam są jakieś zbiorniki z jakąś deszczówką i po prostu, żeby to wziąć i gasić tym wiatrami. W pierwszej kolejności stwierdziłem, że to nie ma szans takie coś, bo ogień był bardzo duży. No ale oni chwycili za te wiadra, mi gdzieś właściciel pokazał jakiegoś węża ogrodowego, więc go po prostu podpiąłem i zaczęliśmy to po prostu na tyle, ile się dało gasić.